Dziękuję serdecznie w imieniu własnym, jak również mieszkańców Sępopola za to, że zechciała Pani przyjąć nasze zaproszenie. Będziemy Panią chętnie częściej gościć i zapraszać w nasze progi.
Werka jest siódmym pokoleniem już w rodzinie Kobylińskich. Zajmuje się tak samo twórczością jak jej dziadek. W tej chwili jest promotorką jego twórczości i dzisiaj właśnie będziemy mogli zobaczyć jak gdyby dwie wystawy.
Zaczynamy duetem Szymon Kobyliński-Wera Kobylińska. Nie bez kozery mówię to w innej kolejności, ponieważ pierwsze miejsce w tym momencie dałam dziadkowi, czyli Szymonowi Kobylińskiemu. Wera Kobylińska to ja, czyli wnuczka. Mamy inspirację Szymona Kobylińskiego i średniowieczem, i poczuciem humoru gdzieś tam zbliżonym właśnie i nawiązującym do rycerstwa, do właśnie tych rzeczy związanych też z batalistyką, a więc to będzie bliskie także innym wydarzeniom. Ja, ponieważ batalistą nie jestem, natomiast dziadek przekazał mi w genach i w edukacji wrażliwość na sztukę, na naturę, na to, co mnie otacza. W związku z tym głównie zachwyt na temat tej naszej tutaj lokalnej przyrody, czyli wszystko stworzone tutaj na miejscu.
Kiedy 3 lata temu rozpoczęłam swoją pracę w Sępopolu jako dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury, zauroczyła mnie historia tej ziemi, bardzo bogata, taka głęboka, ale słabo opisana i też niekultywowana.
Rycerskich, wiat wojów. Tam również można podpytać o elementy uzbrojenia, ale przyjemny jest taki wiat, zatrzymajcie się na dłużej. Tam bowiem średniowieczne wróżby z run można sobie zamówić.
Sępopol leży nie na Warmii, nie na Mazurach.
Koszt takich wróżb jest zdecydowanie tańszy niż na popularnych telewizyjnych kanałach, gdzie trzeba nie tylko się próbować dodzwonić, gdzie tylko minuty lecą.
Sępopol to historyczna kraina Barcji i w związku z tym wymyśliliśmy wspólnie z moją załogą festiwal historyczny dawno temu w Barcji, którego trzecią edycję w tym roku właśnie zorganizowaliśmy.
Tutaj.
Serdecznie witam naszych przyjaciół rekonstruktorów z różnych drużyn rekonstruktorskich z całej Polski. Cieszę się, że po raz trzeci niektórzy są już u nas, niektórzy po raz pierwszy, ale mam nadzieję nie ostatni.
Małe miasteczka to jest pewnego rodzaju skarb regionu Warmii i Mazur. Sępopol należy do takich miasteczek. Tym bardziej, że ja z tym miastem jestem tak blisko związany. Tutaj w tej gminie się urodziłem, tutaj bardzo często przebywałem. Moją młodość spędziłem praktycznie tutaj i bardzo się cieszę, że mogę być na tej uroczystości, na wielu innych uroczystościach i widzę, jak to miasteczko zaczyna żyć i to chyba dla nas wszystkich jest najważniejsze. Z tego też względu Zarząd Województwa bardzo wspiera finansowo rozwój wszelkich naszych miasteczek, w tym też i Sępopola.
Mam nadzieję, że podobały Wam się zmagania, które to były zaledwie przedsmakiem do walk, jakie za mniej więcej pół godziny, około godziny 14, tutaj przed Waszymi
Pasja zaczęła się <laughs> już ponad 20 lat temu, kiedy najpierw zostałem rycerzem i walczyłem w prawdziwych turniejach rycerskich, w pełnej zbroi, walki pełnokontaktowe. No niestety życie, kontuzje robi swoje i od 12 lat zamieniłem buzdygan prawdziwy, żelazny na buzdygan mówiący, czyli na mikrofon. No i opowiadam to, na czym mam nadzieję się znam i prezentuję to szerszej publiczności, pokazując, co w danej chwili dzieje się na arenie bojowej.
Rycerz na pewno tanio skóry nie sprzeda, choć wojownicy są bardzo doświadczeni i niełatwo tutaj ich zaatakować.
Wracamy do naszych korzeni, jak to wyglądało kiedyś, nie? Jak jest dzisiaj. Nie każdy może się interesować taką historią, nie? Akurat mnie to akurat interesuje, nie? Za to tu jestem.
Z okolic przyjeżdżają dużo dla młodzieży, dzieci małych, może się dowiedzieć o historii. To jest taka żywa lekcja historii.
Nie są to zwykłe kosze, to jest sztuka ludowa, a więc nie ma nic wspólnego z rzemiosłem. Sztuka ludowa polega na tym, że jest to wszystko naturalne i wyplata się z wikliny prosto ściętej, a jeśli ona wyschnie, to się ją moczy i ona zmienia lekko kolor i wtedy całkiem inne kosze wychodzą.
Wypróbować ten szyk.
Z buta, możesz wyjechać barkiem.
Bardzo się cieszę jako gospodarz gminy, że nasi mieszkańcy coraz liczniej przybywają na taką imprezę. I nie tylko nasi mieszkańcy, bo z okolicznych gmin i miast.
Szanowni Państwo, i tak właśnie działo się.